Jak to zrobiliśmy? Podstawa dłoni została wykonana na obrabiarce trzyosiowej DNM 4500. Etap pierwszy. Frezowanie płaszczyzny przy pomocy frezu ze szlifowanymi i polerowanymi płytkami wymiennymi z linii Heli Octo. Etap drugi. Obróbka zgrubna wykonana przy pomocy monolitycznego freza węglikowego z podziałem wióra na krawędziach skrawających. Etap trzeci. Obróbka wykończeniowa z zastosowaniem monolitycznego freza węglikowego z ostrymi krawędziami i polerowanymi rowkami wiórowymi. Etap czwarty. Obróbka faz przy wykorzystaniu frezu węglikowego do faz z kątem 45 stopni. Etap piąty. Frezowanie faz przy pomocy głowicy Multimaster na trzpieniu ze złączem MM. Dalsze etapy zostały przygotowane i wykonane na pięcioosiowej obrabiarce Hermle C400U. Etap szósty. Wiercenie przy pomocy wiertła na płytki wymienne z linii DR Twist. Etap siódmy. Frezowanie zgrubne monolitycznym frezem węglikowym ze zmiennym kątem linii śrubowej ostrzy i przewężeniem. Etap ósmy. Uzyskanie gładkiej powierzchni dzięki zastosowaniu kulowego frezu węglikowego do wykończeniowej obróbki kształtowej. W całym procesie zastosowaliśmy ostre narzędzia o dodatnich geometriach dedykowane do obróbki aluminium.